Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest człowiek wyjątkowy, młody, uczeń drugiej klasy Liceum Ogólnokształcącego imienia Królowej Jadwigi w Lublinie, Antek Oniszczuk.
Dzień dobry. Tak, dzień dobry.
Antek jest niezwykle aktywną osobą, my się znamy nie od dzisiaj, bardzo zaangażowany w wiele różnych działań, aktywności w szkole, poza szkołą. Jedna, która mu przyniosła dość duży rozgłos, było wzięcie udziału w posiedzeniu Sejmu Dzieci i Młodzieży, który odbył się w tym roku w czerwcu, tak?
Tak.
Musiałeś zrobić jakąś pracę, żeby... W jaki sposób można się dostać do tego, żeby usiąść w ławach tych sejmowych, które widzi się w telewizji, gdzie siedzą parlamentarzyści, żeby usiąść na tej sali na Wiejskiej. Co musiałeś zrobić, żeby się tam dostać?
Co roku Kancelaria Sejmu podaje temat, o którym trzeba zrobić projekt. W tym roku byli to żołnierze Armii Krajowej i trzeba zrealizować projekt, który ma na celu promocję wybranej postaci, wybranego żołnierza i opowiedzenie o nim, przybliżenie jego osoby większej ilości osób.
Kogo wybrałeś?
Wybraliśmy pana majora Mariana Bernaciaka. To był żołnierz Armii Krajowej, później żołnierz wyklęty, działający na terenie województwa lubelskiego, więc była to postać bliska naszemu regionowi i dlatego zdecydowaliśmy się z kolegą, ponieważ projekt realizuje się w dwie osoby na wybranie tej postaci.
I rozumiem, że zrobiłeś to tak dobrze, że zostałeś wybrany i mogłeś wziąć udział w tym posiedzeniu.
Tak, udało nam się dostać do Sejmu. Niestety nie był to projekt najlepszy w województwie, więc nie byliśmy na komisjach wcześniej, które pracowały nad uchwałą, którą podejmowaliśmy, ale no mimo wszystko w Sejmie byliśmy.
No i jak twoje wrażenia, jak zasiadłeś w miejscu, w fotelu, gdzie siedzą posłowie na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej?
No jest to wydarzenie niezwykłe dla mnie było, ponieważ no nie spodziewałem się, że w tak młodym wieku będę mógł tam usiąść.
A będziesz chciał tam wrócić w bardziej dorosłym wieku? Myślałeś o tym?
Zobaczymy. Myślałem, ale jeszcze nie mam konkretnie sprecyzowanych planów co do przyszłości.
Okej, ale muszę ci powiedzieć, że, bo powiedziałem, że Antek zasłynął. Antek zasłynął swoim wystąpieniem podczas tego posiedzenia Sejmu Dzieci i Młodzieży. Masz mnóstwo odtworzeń na YouTubie. I powiem ci, że jak to zobaczyłem, to no, zrobiło to na mnie wrażenie, nie ukrywam, bardzo pozytywne. Szacunek za to, jak zabrałeś głos, co powiedziałeś.
Dziękuję bardzo.
Zachowałeś się, powiem Ci szczerze, jak rasowy polityk na tej mównicy w Sejmie. Mało który potrafi z takim zaangażowaniem, werwą, emocją powiedzieć to, o czym Ty mówiłeś. No właśnie. A powiedziałeś dość dużo, moim zdaniem oczywiście prawdziwych, ale przykrych słów, jeśli chodzi o system edukacji, jeśli chodzi o działalność ministra edukacji. Wiele osób się zastanawia, czy to były Twoje słowa, czy ktoś Ci napisał?
To były moje słowa. Nad przemówieniem pracowałem właściwie od momentu, kiedy dowiedziałem się, że do tego Sejmu się dostałem. Nie wiedziałem oczywiście, czy uda mi się zabrać głos, ale wolałem mieć przygotowane to, co chcę powiedzieć. No i jak trafiła się okazja, żeby móc się zapisać do głosu, oczywiście z niej skorzystałem.
No i zrobiłeś to niezwykle profesjonalnie, tak jak powiedziałem, widać było, że to, co chcesz powiedzieć, było dokładnie, dokładnie przemyślane. Po tym czasie podtrzymujesz to krytyczne zdanie, które wypowiedziałeś podczas swojego przemówienia z tej mównicy?
Zdecydowanie podtrzymuję to zdanie, bo mówiłem o chaotycznych decyzjach prezesa Glapińskiego. Mówiłem o tym, że Orlen podwyższa sztucznie ceny paliw, aby zarabiać na obywatelach polskiego państwa i wydaje mi się, że to się dalej nie zmienia.
I wiesz co, wiele osób sobie, ja sobie zadaję to pytanie, czy rozmowy o takich sprawach, bo to, że rozmawiają o tym dorośli, to jest naturalne, ale nawet nie wszyscy. Ale zastanawiam się, czy osoby w Twoim wieku, czy wy w szkole, poza szkołą, jak spotykacie się gdzieś prywatnie, też rozmawiacie o takich sprawach? Czy to jest jakiś, czy ty jesteś jakimś chlubnym wyjątkiem tego, że się tym akurat interesujesz?
Nie, myślę, że w mniejszym, większym stopniu pojawiają się u wszystkich młodych tematy tego, co się dzieje w państwie, tego, jak funkcjonuje rząd, jak funkcjonuje państwo, jak funkcjonują spółki Skarbu Państwa, bo to są tematy ważne i dotyczące mimo wszystko w naszym wieku już też nas.
No to jest bardzo ciekawe, bo ja słyszę taką dość powszechną opinię, że dzisiaj młodzież to ma na wszystko, nie powiem tego słowa, ale że tak powiem, nic ich nie interesuje. Że jest tylko i wyłącznie telefon komórkowy, laptop, jedna z platform, na której można oglądać mnóstwo filmów i generalnie rzecz biorąc szkoła i tyle. Rozumiem, że to nie jest prawda.
Zdecydowanie nie.
Jest to stereotyp.
Jest to jakiś wykształcony stereotyp. Nie wiem na jakiej podstawie, ponieważ Naprawdę my, jako młodzi, interesujemy się tym, co się dzieje w naszym państwie.
Powiem Ci, że to prawda też jest taka, że zawsze słyszę, że co pokolenie to ci starsi mówią, że ta młodzież albo dzieciaki teraz są jakieś inne niż myśmy byli. Ja to słyszałem, jak byłem w Twoim wieku, podejrzewam, że moi rodzice, jak byli w moim wieku, też to słyszeli od swoich rodziców, że dzieciaki i młodzież są jacyś inni. Ale mimo wszystko jest to dla mnie jednak zaskoczeniem, że tak pogłębiona jest ta dyskusja między wami, bo rozumiem, że tak jak powiedziałeś, rozmawiasz o tym ze swoimi koleżankami i kolegami, no bo jeśli rozmawiacie też i wiecie i orientujecie się, co się dzieje w spółkach Skarbu Państwa, jakie decyzje podejmuje albo ich nie podejmował wcześniej pan prezes Glapiński. Wiesz, Antek, wielu dorosłych ludzi tym się w ogóle nie interesuje, którzy wydawałoby się, że powinni to robić, a robisz to ty, robią to twoi koledzy. Jednak mimo wszystko jest to zaskoczenie. Pozytywne, ale jest.
Tak, jest to zaskoczenie, ale mi wydaje się to zrozumiałe, ponieważ my młodzi widzimy, co się dzieje w państwie. Mamy tego dość, po prostu tych nieudolnych działań rządzących.
No proszę, a powiedz mi, czy rozmawiacie o tym, bo strasznie dużo w ostatnich miesiącach mówi się o działaniach pana ministra Czarnka. A czy w szkole, czy wśród rówieśników twoich też rozmawiacie o tym, co on proponuje dla polskiej szkoły, czy jest jakaś akceptacja tego, bądź nie ma tej akceptacji?
Nie ma zdecydowanie tej akceptacji, ponieważ próba upolitycznienia szkoły ustawą mówiącą o tym, że szkoła rzekomo ma zostać odpolityczniona, jest straszna. Wprowadzenie nowego przedmiotu, w którego podręczniku proponowanym przez ministerstwo jest dużo przemyconych informacji, które nie są faktami, a poglądami. Chce się też wyprowadzić organizacje pozarządowe ze szkół. Jest to straszne i przeraża mnie to, że nawet jeśli chcemy zorganizować teraz spotkanie z jakąś ciekawą osobą w szkole, musimy uzyskać zgodę kuratorium.
Już w tej chwili musicie uzyskać zgodę kuratorium, jak chcecie kogoś zaprosić do szkoły?
Znaczy no, jak wejdzie Lex Czarnek, tak.
A jak wejdzie ta ustawa, rozumiem, jak wejdzie ta ustawa, to będziecie musieli pytać o zgodę kuratorium. No tak.
Więc rozumiem, że ta dyskusja się jednak odbywa i rozumiem, że nie ma wśród Was akceptacji dla tego typu działań.
Zdecydowanie nie ma, bo dotyczy to nas i my chcemy też mieć jakiś wpływ na to, co się dzieje w naszych szkołach, a ta ustawa, no mimo wszystko trochę nam to odbiera.
Rozumiem, że chcielibyście, rozumiem, że myślisz o tym, że chcielibyście zaprosić różne osoby z życia publicznego, nie wiem, z obszaru kultury, sztuki. Boicie się, że nie będziecie mieli możliwości się z nimi spotkać.
Tak, boimy się, że będzie, jeśli osoba, którą chcemy zaprosić, będzie z przeciwnej opcji politycznej, na przykład jak pan poseł, to nie uzyskamy takiej zgody. Nie chcemy w naszej szkole budować jednego światopoglądu, który będzie się opierał na konkretnych poglądach politycznych, dlatego myślę, że my i wiele innych szkół chcielibyśmy zapraszać osoby z różnych stron sceny politycznej i też no, mamy takie obawy, że dostaniemy zgodę tylko na zaproszenie osób z tej, tak to ujmę, właściwej opcji.
Okej. W 2025 roku będziesz mógł już pójść do urny wyborczej i oddać głos.
Tak. Tak.
Będą wybory prezydenckie.
Tak.
Mata ogłosił, że będzie kandydował na prezydenta. Będą różni kandydaci z różnych stron sceny politycznej. Co ty, jako Antoni Oniszczuk, za 2 lata, mając wtedy lat 19, co zrobisz?
19.
Głosujesz na Matę?
Poczekam, ponieważ Mata ma startować w 2040, bo wtedy będzie on mógł wystartować i
A, racja, przecież on nie będzie mógł wystartować w 2025. No widzicie Państwo, ale jaki mądry, wykształcony człowiek przecież nie będzie mógł, bo nie będzie miał odpowiedniego wieku, musi skończyć 35 lat, a on jest poniżej 35 roku życia, żeby móc kandydować na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. To w którym roku on będzie mógł kandydować?
w 2040. I
No dobra, no ale to czekaj, to w 2040 to ty już będziesz dziadersem, chłopie. No to Mata cię mało będzie interesował chyba wtedy. No to może inaczej zadam pytanie. Czy w 2040 19-letni facet taki jak ty, myślisz, że odda głos na Matę?
wydaje mi się, że Mata nie wystartuje, ponieważ
<laughs>
Moim zdaniem jest to skutecznie prowadzona kampania marketingowa, która ma na celu promocję samej postaci. Oczywiście Matę bardzo lubię, ale wydaje mi się, że sam pomysł kandydowania na prezydenta jest tak, kolokwialnie mówiąc, odjechany, że no nierealny do spełnienia. Postulaty, które głosi, to jest właściwie tylko legalizacja marihuany. Wydaje mi się, że do 2040 roku
Zdążył ją zalegalizować.
zdążę ją zalegalizować, więc na tym program wyborczy Maty się skończy.
Byłeś na jego koncercie jakimś?
Byłem. Jak był w Lublinie, byłem.
Ale ty go bardziej postrzegasz, czy też twoi rówieśnicy bardziej postrzegają go jako artystę, takiego happenera, czy patrzycie przez niego już przez pryzmat tego, że mógłby rzeczywiście być kiedyś politykiem?
Nie, wydaje mi się, że bardziej jako na artystę, ponieważ większość jednak osób w moim wieku zdaje sobie sprawę z tego, że ten start w wyborach prawdopodobnie nie dojdzie do skutku i że to jest promocja być może nowej płyty, nie wiem.
No dobrze, to wrócę jeszcze do pytania. Mamy rok 2025. Możesz pójść do lokalu wyborczego, oddać głos na osobę kandydującą na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Wyobraźmy sobie, że jest ktoś taki, kto powiedzmy jest odzwierciedleniem dzisiejszego Maty, spełnia wszelkie warunki i przesłanki konstytucyjne, żeby kandydować na prezydenta. Czy w 2025 roku szukałbyś takiego kandydata, czy jednak szukałbyś innej osoby?
W 2025 roku szukałbym osoby, która pomoże wyjść Polsce i polskiemu rządowi, przyszłemu, mam nadzieję już innemu, z kryzysu, ponieważ 2025 rok to jest wizja nie tak bardzo odległa, jak może się wydawać i będzie to czas, w którym dalej Polska będzie potrzebowała takiego mocnego przywódcy, który poprowadzi nas do wyjścia z kryzysu, do zakończenia tej fali niepowodzeń, którą aktualnie mamy w naszym państwie i też na świecie.
Ale to rozumiem, że patrzysz na to przez pryzmat zarówno tej polityki wewnętrznej, jak i polityki zagranicznej, którą prowadzi obecny rząd premiera Morawieckiego i na to po prostu nie ma zgody i chciałbyś, żeby to było prowadzone w zupełnie inny sposób.
Tak, chciałbym Takiej sytuacji, że jeśli do prezydenta zadzwoni dwóch rosyjskich pranksterów i poda się za prezydenta Francji, to prezydent nie będzie z nimi rozmawiał 7,5 minuty i potem powie, że się zorientował. Po tej rozmowie, którą słyszałem, bo jest dostępna ona na YouTubie, prezydent Duda nie wyglądał na osobę, która by zdawała sobie sprawę, że nie rozmawia z prezydentem Francji. Też tutaj nasuwa się pytanie, jak działają polskie służby, które nie zweryfikowały tego telefonu. No i też wiele zastrzeżeń tutaj do prezydenta, ponieważ podał on informacje, które nie powinny zostać podane postronnym osobom. Ta rozmowa była prowadzona chwilę po samej tragedii, po tym, jak rakieta jedna spadła na nasze terytorium.
Jak rakiety tak, jedna właściwie, czy jej szczątki spadły, tak, tutaj w Przewodowie u nas na terenie województwa lubelskiego.
Tak, to wydaje mi się, że mój wymarzony przyszły prezydent nie będzie osobą, która da się tak wmanewrować.
No tak, to prawda, że to dla otoczenia pana prezydenta ta sprawa jest dość kompromitująca, tym bardziej, że to chyba już drugi przypadek, że tak, że pan prezydent tak, a tak, generalnym ONZ był uprzejmy pan prezydent rozmawiać.
Drugi raz, wcześniej z sekretarzem generalnym ONZ.
Z tego, co czytałem, no to już doszli do tego, że tam złamane zostały jakieś regulaminy, protokoły, które obowiązują w kancelarii prezydenta, ale faktem jest, że no, jest to dość dziwne, że prezydent przez 7,5 minuty twierdzi, że się zorientował. Inni, którzy słuchają i słuchali, tak jak tej rozmowy, twierdzi, że się nie zorientował. No ale okej, dobra. Zostawmy politykę, chociaż nie wiem, czy od niej uciekniemy. A powiedz mi, jak ty widzisz, jak wy widzicie dzisiaj szkołę? Czy ona spełnia, bo ty akurat chodzisz do, wiem, bo ją znam, do bardzo fajnej szkoły, wyjątkowej, ale sama szkoła też nie ma na wszystko wpływu, tak? Bo działa w określonym systemie.
Tak.
Ale czy wy macie jakieś swoje uwagi, pomysł, jakby dzisiaj moglibyście się spotkać z ministrem edukacji? Usiadł i on by zapytał was, uczniów, co byście chcieli w tej szkole zmienić, tak żeby dla was była bardziej przyjazna ta szkoła, żeby większość chodziła tam z przyjemnością, chociaż wydaje mi się, że większość chodzi z przyjemnością, ale żeby jednak było to takie przyjazne miejsce.
Co byś podpowiedział takiemu ministrowi dzisiaj?
Wydaje mi się, że nasz system wymaga wielu reform, ale jednym z takich głównych rzeczy, która może zniechęcać uczniów do chodzenia do szkoły, jest to, że każdy musi się w mniejszym, większym stopniu uczyć tego samego. Osoby, które są zdecydowane na bycie na przykład prawnikami, oczywiście mają dodatkowe 2 godziny WOS-u, 2 godziny historii, no ale wciąż są też dużą część stanowią przedmioty, z którymi oni nie będą wiązać swojej przyszłości. Wydaje mi się, że szkoła wymaga większego ukierunkowania na zainteresowania uczniów, na to, co chcą robić w przyszłości. Wydaje mi się, że szkoła powinna być miejscem, w którym nie będzie takiego systemu oceniania, jak jest teraz, ponieważ to wygląda aktualnie tak, że my gonimy nie za wiedzą, a za ocenami.
Mhm. Okej. Czyli jednak jest cały czas ta presja na stopnie, na oceny i na czerwony pasek.
Jest. Wydaje mi się, że to jest presja otoczenia, taka presja też rówieśnicza, że jak ktoś ma, no to ja też chciałbym mieć. Jest, ta presja jest zauważalna.
To ciekawe, co mówisz, bo w tym tygodniu w jednym z ogólnopolskich dzienników czytałem o szwedzkiej szkole i tam właśnie czytałem o tym, że tam w ogóle nie ma presji, na oceny, w ogóle jakaś czerwony pasek to jest jakaś w ogóle abstrakcja, że młodzież, dzieci po prostu mają z przyjemnością chodzić do szkoły. Nawet przeczytałem, nie wiem, czy sobie to wyobrażasz. Ja szczerze mówiąc w polskiej szkole sobie tego nie wyobrażam, że uczeń może wejść do gabinetu dyrektora szkoły i powiedzieć mu: cześć Sven, co u ciebie słychać, tak? Wyobrażasz sobie, czy to już jest za daleko idące, czy jednak musi być gdzieś zachowana ta proporcja i to jednak, że macie do czynienia ze swoimi nauczycielami, profesorami, jest dyrektor szkoły. Czy chciałbyś takiej szkoły, że możesz przyjść do SOR-a i powiedzieć: cześć Marek, jak ci dzisiaj poranek minął?
Wydaje mi się, że to już mogło pójść też trochę za daleko, ponieważ nauczyciel jest osobą od nas starszą, bardziej doświadczoną i jest to zaburzanie pewnych autorytetów i ten autorytet nauczyciela powinien dalej być, więc takie pójście w tą stronę, że
Takie fraternizowanie się z nauczycielem.
tak jest, myślę, że aż za bardzo już rzeczą zreformowaną, ponieważ No jeśli my mamy się od tego nauczyciela nauczyć, no to oczywiście super i bardzo chciałbym, żeby ta relacja była na takiej stopie przyjacielskiej, ale no jednak z takim poczuciem autorytetu do nauczyciela.
Mhm. No ale to fajne, co mówisz, bardzo Ci za to dziękuję, bo jednak widać wyraźnie, że chciałbyś, Twoi rówieśnicy chcieliby takiej otwartej szkoły, tak, która daje dużo możliwości, dużo aktywności, dużo możliwości swobodnej myśli, ale jednak ten szacunek dla nauczyciela jest gdzieś podstawowym fundamentem tej szkoły.
Tak, szacunek dla nauczyciela, dla zawodu niezwykle trudnego, ponieważ to nie jest zawód, który zostaje z tobą tylko w pracy, tylko zabierasz wszystko do domu. Nauczyciel jest wychowawcą, więc problemy w klasie no, nie rozwiąże tylko w czasie szkoły, tylko też poza szkołą. Sprawdziany tak samo no, sprawdza zazwyczaj w domu, więc jest to praca, można powiedzieć, na 24 godziny.
Miałem się Ciebie zapytać, czy właśnie obserwujecie te wszystkie dyskusje związane z kwestią wynagradzania u nas nauczycieli, tego, że oni bardzo często się mówi o dyskusji w kontekście karty nauczyciela, złośliwi mówią, że no przecież nauczyciele mają tyle miesięcy wolnego w ciągu roku, ale jak się orientujesz, co mówi Glapiński, co się dzieje w spółkach Skarbu Państwa, to wydaje mi się, że Antek się doskonale orientuje w tych dyskusjach, ale jeszcze będę jednak drążył to, czy twoi rówieśnicy o tym rozmawiają, czy o tym rozmawiacie, czy interesujecie się tym, tą dyskusją odnośnie nauczycieli, czy to jakoś na was, na wasz stosunek do nauczycieli wpływa?
Rozmawiamy, ponieważ widzimy, że nauczyciele, szczególnie w publicznych szkołach, są nieadekwatnie wynagradzani do tego, co robią, ile pracy, ile serca wkładają w to, żebyśmy przy obecnym systemie nauczania mimo wszystko coś z tej szkoły wynieśli, jak starają się urozmaicić nam lekcje, mimo że podstawa programowa trzyma ich w pewnym miejscu, w którym no nie mogą po prostu pójść dalej z tą ewolucją nauczania, no ale próbują urozmaicić lekcje, pomóc nam polubić szkołę.
Okej. Mam taką refleksję, z którą chciałbym się teraz podzielić. Jak jeszcze raz gdzieś od kogoś usłyszę, że teraz młodzież jest inna, niczym się nie interesuje, siedzi tylko w komórkach, to będę uprzejmy się z taką osobą pokłócić, bo tu mamy najlepszy dowód, żywy na to, jak młodzi ludzie są aktywni, myślący, jak wieloma sprawami się interesują i może Antek rzeczywiście jest wyjątkowy, tak jak powiedziałem na początku, ale myślę, że takich wyjątków jest jednak bardzo dużo. Ale na koniec naszej rozmowy chciałbym jeszcze wrócić do początku, czyli do Twojego wystąpienia na Sejmie Dzieci i Młodzieży. Powiedz mi, bo przed naszą rozmową powiedziałeś mi coś takiego, zadałem Ci pytanie, czy po tym, co powiedziałeś, a to były mocne, krytyczne słowa dotyczące bieżącej sytuacji u nas w kraju, także niektórych polityków z obozu rządzącego dzisiejszego, czy nie miałeś jakichś przykrości z tym związanych? Czy były jakieś opinie, czy też ktoś do ciebie podszedł i powiedział, że przesadziłeś? Czy bardziej dostałeś takich relacji po tym, co powiedziałeś, pozytywnych, że poklepano cię po plecach, powiedziano brawo Antek, super, świetne wystąpienie, prawdę powiedziałeś?
Raczej były to reakcje pozytywne. Było parę takich reakcji negatywnych, ale to bardziej od anonimowych osób na Twitterze, więc tym się nie przejmuję.
A to Twitterem się nie przejmuj. Media społecznościowe, z pewnością były to osoby, które były anonimowe.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Ja takich bohaterów też mam mnóstwo i każdy, kto publicznie funkcjonuje w mediach społecznościowych, wie, że takich bohaterów w cudzysłowie, co to potrafią krytykować, różne rzeczy wypisywać, posługując się wulgaryzmami, a nie mają nawet cywilnej odwagi napisać tego pod swoim imieniem i nazwiskiem. O tacy są. Tym się w ogóle nie przejmuj.
Zdecydowanie, ale no większość opinii była pozytywna i faktycznie mówiono mi, że powiedziałem prawdę. Wydaje mi się, że to pokazuje, w jakim stopniu ludzie mają już dość tego, co się dzieje w państwie i jak bardzo chcą zmiany, która jest zdecydowanie potrzebna nam i też państwu jako instytucji.
Mhm. Mhm. Ale wspomniałeś mi też, że miałeś takie też reakcje i opinie obawiające się o konsekwencje tego, co powiedziałeś, tak?
Tak, były takie opinie i to też świadczy o tym, że no, boimy się tego, że jeśli powiemy prawdę, to mogą nas spotkać za to nieprzyjemne konsekwencje. Ja się tego na ten moment nie boję i mam nadzieję, że na tyle ten aparat państwowy nie przejdzie transformacji, że dalej będziemy mogli wygłaszać nasze poglądy publicznie, nie bojąc się o to, że trafimy za to do więzienia.
No proszę, czyli nie dość, że wyjątkowy, to jeszcze odważny. Tej odwagi wielu dorosłym brakuje, a tu mamy młodego człowieka, który nie boi się mówić, ale to ciekawe, co mówisz, że są opinie wśród, bo rozumiem, że dorośli o tym mówili, Że wśród dorosłych jest taka obawa o to, żeby powiedzieć prawdę i że co to będzie, albo że spotkamy się z jakimiś retorsjami i tak dalej.
Tak.
Jak widzicie Państwo, warto mówić prawdę za każdym razem, nie bać się, bo to jest chyba podstawa naszego funkcjonowania i jakiejś dyskusji w przestrzeni publicznej, żeby się jednak posługiwać prawdą. Antek, na koniec. Twój ulubiony przedmiot?
WOS.
WOS. Tak myślałem. Tak wiedza o społeczeństwie WOS. Widzę, że to idzie w tym całym twoim nurcie twoich zainteresowań. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję Ci tych wszystkich sukcesów, aktywności. Nie zmieniaj się, działaj tak dalej. A chyba puentą naszej rozmowy będzie to, co Antek sobą reprezentuje i to, o czym mówił. Żeby mieć dzisiaj odwagę, zarówno i w mówieniu, jak i w działaniu, i żeby trzymać się jednak prawdy i faktów, i tego Ci, Antek, bardzo serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.